Zew matczynych korzeni. Z każdym dźwięcznym pacnięciem kropli skamielina ożywając płatki wielobarwne rozwija. Pęknięcia minerałami w żyłki pulsujące przemienia, łuszczącą skorupę kwieciem obmywa, skrywanych w głębinach korzeni macierzystej ziemi istoty świetlistej się wyzbywa. Macierzyństwo z niemowlęciem ożywa, korzeni nie wyrywa. Kiełkujący, zbyt słaby, bez silnego zakorzenienia został wyrwany z rodzimej ziemi, bez skrupułów, znieczulenia, umyślnie pozbawiony matczynego płomienia, oderwany od życiodajnego korzenia, pozostawiony z popiołem w wypełnionych duszy kieszeniach. Rozbrzmiewa drwiący śmiech mściwych fal, zagłusza krzyk szlifu rodzimych skał, matczynych płaszczy skruszonych ścian. Zdradziecko ucisza płacz wyrwanego płodu, korzeni matczynych histeryczny wrzask. Zmienił historii niepodważalny fakt w zakłamany, parodialny żart. Odcięty kwiat w lodzie uwięziony, przez dekady samolubne innych zawłaszczony, kłamem delikatnie otulony, w niewiedzę wygodnie umoszczony, aż w końcu odrzucony. Z hibernacji szokiem wybudzony, przez korzenie odnaleziony. Przyzwany tchnieniem węglistej ziemi, plonu korzennego serca matki cieniu, skazany amnezją siostry rodzonej istnieniu, do wydartych korzeni, dojrzały, oszroniony przyrasta. W sosnowiecką, rodzimą ziemię, jego i matki korzenia rodnego ponownie wrasta.